Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Kawasaki. Widzicie, jest to Versys tysiąc z rocznika dwa tysiące siedemnastego. Motocykl calutki w oryginale, sto procent bezwypadkowy. Mówiąc, że cały w oryginale, mam nadzieję, <clears throat> mówię, że nic tu nie było malowane, kombinowane, tego typu rzeczy. Do tego ma multum dodatkowych, jak widzicie, akcesorii zamontowanych lub powymienianych na e, lepsze. Jak, na, jak dajmy na to handbary. Motocykl naprawdę bardzo czysty, bardzo fajny, noszący takie normalne ślady użytkowe, zaraz wam wszystko pokażę. Jak widzicie, przednia szyba oryginał, naprawdę fajna, czyściutka. Przednia lampa, tutaj czasza, nic nie jest podbijane od kamieni, pomimo jakiegoś tam przebiegu. Widzicie, mamy dodatkowe halogeny. Jest to produkt Kawasaki, tak samo jak handbary. Mamy zamontowane LEDowe kierunkowskazy, oczywiście z homologacją ze wszystkim. Jest osłona dodatkowa chłodnicy. Oponka przednia Pirelli Angel G T dwa, naprawdę w bardzo ładnym stanie. D O T dwudziesty drugi rok. Widzicie, z dodatków mamy kufer centralny Shada. Mamy kanapę akcesoryjną. Tak to się wszystko jest, akcesoryjny tylni, tylnie mocowanie tablicy rejestracyjnej wraz z kierunkowskazami. Tylnia oponka, widzicie, też Angel G T, tak samo jak przód. D O T dwudziesty czwarty rok. Naprawdę w stanie oponka, tak samo jak przednia, bardzo ładnym. Pokażmy, jak wygląda ta lewa strona. Motocykl wyposażony w podgrzewane manetki. Jest uchwyt na torbę. Tutaj właśnie mamy ślady po tej torbie minimalnie. Jakieś tam ryski gdzieś tam są widoczne. To właśnie o tych śladach użytkowych to mówiłem. Jest uchwyt do nawigacji. Eee, motocykl ma aktualny przebieg sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Silnik pracuje bardzo ładnie. Ma zachowane wszystkie serwisy w salonie Kawasaki, a w A S O. Mam i faktury potwierdzające to wszystko, jest książka serwisowa potwierdzająca to wszystko, jak również wydruki z salonu Kawasaki, przy jakim przebiegu co było robione. Tak się prezentuje jego prawa strona. Jak widzicie, jest wyposażony w akcesoryjny wydech Akrapowicza. Naprawdę chodzi to bardzo fajnie na tym. Choć nie jest głośny, jest obecnie D B Killer włożony.
Silniczek naprawdę pracuje tak, jak powinien pracować. Oczywiście do motocykla komplet kluczyków. Eee, wracając dalej, motocykl miał tylko i wyłącznie jednego właściciela. Dlatego mówię, jest tutaj wszystko zachowane, wszystko utrzymane tak, jak powinno być. Jest pełniutka dokumentacja. A tak się oto prezentuje. Jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego Versysa tysiąc, zapraszam. Posiadam obecnie taki oto egzemplarz na sprzedanie.